Chwała Bogu. Tak właśnie, co już mówił tutaj, jak i Lesiu, jak i też Ariel. Jest naprawdę bitwa, naprawdę. Jest taka bitwa z ciałem, że to jest normalnie niepojęte. Jak my po prostu chodzimy tutaj po ziemi i chcemy, tak jak Ariel mówił, zbliżyć się troszeczkę, no jakąś część po prostu, żeby nasze serce gdzieś bije, po prostu gdzieś pragnie tej obecności z Bogiem, to normalnie to czy za chwilę jest taka wojna, że aż człowiek normalnie nie jest w stanie gdzieś po prostu się ogarnąć, gdzieś po prostu w jakiś sposób skupić, czy cokolwiek normalnie na takiej społeczności naprawdę żywej z Bogiem. To jest niesamowite właśnie, jak diabeł to wszystko wykorzystuje po prostu, żeby człowieka jak najdalej oddalić od Boga, żeby do tego zbliżenia nie doszło. Żeby do tego zbliżenia nie doszło, żeby nie doszło do tych pięknych rzeczy, które Bóg po prostu przygotował dla nas, kiedy my się do Niego zbliżymy, kiedy On nas chętnie chce obdarować po prostu, a diabeł nie chce, żeby po prostu do tego obdarowania doszło. Żebyśmy po prostu nawet nie dotknęli się tego, co po prostu Bóg dla nas ma przygotowane. Jemu na tym właśnie zależy najbardziej, właśnie, że kiedy my chcemy się zbliżyć, On robi wszystko, żeby nas od tego oddalić. Aby nie doszło właśnie do tego obdarowania, bo Bóg jest hojny w obdarowywaniu, jak wiemy doskonale. I wiemy, że kiedy już dojdzie do tej sytuacji, że zwyciężymy i zbliżymy się do Pana, to <laughs> normalnie jest cudownie. Dzisiaj miałem, powiem wam, takie doświadczenie, kiedy rano byłem w domu, wstałem, właśnie czytałem. Rano też nie mogłem spać, właśnie też właśnie czytałem właśnie Ezechiela. I powiem wam, że właśnie po tym wszystkim tak puściłem sobie jeszcze wcześniej, przed czytaniem właśnie tą pieśń, tak jak mówiłem. I taką radość dostałem do serca, naprawdę taką naprawdę radość, taką normalnie wstałem, śpiewałem sobie, poszłem sobie do kuchni i zacząłem po prostu robić sobie śniadanie i tak po prostu smaruję te kanapki po prostu i tak sobie śpiewam, po prostu śpiewam, śpiewam. I cieszę się z tego, że po prostu, że mam co zjeść, że mam dach nad głową, że po prostu mam tą pracę, którą Bóg mi dał po prostu i nagle po prostu przyszło mi do mojego serca coś takiego, że czy gdybyś tego nie miał, co masz teraz w tym momencie, również byś miał taką samą radość, jak teraz, kiedy chwalisz mnie, kiedy wołasz do mnie, kiedy radujesz się z tego wszystkiego, że możesz wstać rano, możesz się wykąpać, możesz zrobić sobie śniadanie, że masz to śniadanie, że masz to jedzenie, które Bóg ci daje. Ale czy gdybyś tego nie miał, czy również byś miał taką samą radość? Czy również tak samo byś mnie chwalił, jak teraz w tym momencie mnie chwalisz?
Po prostu powiem wam, że normalnie <laughs> aż mi się gorąco zrobiło, naprawdę. Kiedy właśnie przyszło mi to do mojego serca, prawda? Właśnie <laughs> Bóg chce od nas, abyśmy byli stali. I o tą stałość też toczy się bitwa. Bo sami wiemy doskonale, że kiedy po prostu, tak jak mówiłem wcześniej, kiedy chcemy się zbliżyć, diabeł robi wszystko, jak i uruchamia ciało, jak i uruchamia różne inne wszystkie rzeczy. Ale Bóg chce nas mieć stałych po prostu, żebyśmy byli stali po prostu i szli w jednym kierunku, wytrwale. I tak samo jak i w przybytku, jak i w biedzie, czy czymkolwiek, w jakichś doświadczeniach, chcę, abyśmy byli stali. Tak jak też powiem wam, rozmawialiśmy w czwartek o tym właśnie, o tej stałej pielgrzymce po prostu tutaj na tej ziemi. Żeby ta radość w naszym sercu była naprawdę cały czas taka sama, żeby nie było po prostu jakichś wzlotów i upadków, co nie? Żeby nie było tego, co powoduje, że po prostu my w jakiś sposób po prostu zasmucamy Boga. I zaraz po tym czwartku, zaraz właśnie po tym zgromadzeniu czwartkowym miałem doświadczenie właśnie w pracy, powiem wam szczerze, bo zawsze kiedy jemy sobie śniadanie właśnie w pracy tam o godzinie 10, to jak wyciągam kanapki, to w tym momencie się modlę. I dziękuję Bogu, żeby no tak jakby po prostu jakby, żeby nikt po prostu tego nie widział, może tak, może w taki sposób to zabrzmi, że modlę się, dziękuję Bogu, wyciągam sobie kanapki, już się modlę i dziękuję za to, za ten posiłek, który będę jadł. Ale właśnie teraz po tym czwartkowym właśnie zgromadzeniu i po tym słowie, że po prostu, że doświadczeń nie ma, kiedy my do tych doświadczeń nie dopuszczamy. Kiedy my nie wchodzimy w doświadczenie, wtedy doświadczeń nie ma z drugiej strony. Ale kiedy wchodzimy w doświadczenie po prostu, kiedy określamy się, stajemy twardo naprawdę na gruncie skalistym, jakim jest Jezus Chrystus, wtedy wchodzimy w doświadczenie. I w ten czas po prostu położyłem te kanapki, ten kubek po prostu i oni sobie tam rozmawiali, wszyscy właśnie koledzy, chyba z 10 ich tam było, czy trochę więcej. I widziałem po prostu, że oni mnie obserwują też po prostu, jak ja się zachowuję w ogóle, także wziąłem, podniosłem, zamknąłem oczy, po prostu już mówiłem, Boże, niech się dzieje wola Twoja, prawda? Zamknąłem oczy po prostu, podniosłem właśnie głowę do góry po prostu, no może nie na głos, ale po cichu modliłem się po prostu i dziękowałem Bogu po prostu za to, za ten posiłek. I powiem wam, że jak otworzyłem oczy, to wszyscy po prostu tak jakby nie patrzyli na mnie po prostu, tak po prostu patrzyli się po prostu, jak dziękowałem Bogu po prostu, to patrzyli się po prostu na mnie i co prawda nie było żadnych z tego powodu doświadczeń, że coś tam się naśmiewali czy cokolwiek, ale gdzieś tam mogli zobaczyć po prostu już to, że że jestem przy Bogu i dziękuję za każdą chwilę, za każdą rzecz, którą Bóg mi daje. I Bóg też przyznaje się do tego, bo powiem wam, że na koniec dnia właśnie miałem możliwość naprawdę tak dostać serce otwarte od Boga. Osobę, która miała serce otwarte po prostu, która chciała, która pragnęła też w jakiś sposób tej rozmowy i mogłem rozmawiać z człowiekiem, który potrzebuje akurat tej prawdy Bożej, bo tu się rozchodzi o prawdę Bożą właśnie, że potrzebuje właśnie tej prawdy Bożej, która po prostu go coraz bardziej przybliża do tego, aby mógł poznać również Boga, bo poprzez prawdę Bożą poznajemy Boga. I naprawdę dziękuję Bogu za to. I tak dzisiaj właśnie, kiedy czytałem Ezechiela, dotknęło mnie <clears throat> jeden werset mnie dotknął, którym właśnie się chciałem podzielić. Jest to z 33, 11 werset. Na pewno dostaliście też go. Powiedz im, jakom żyw, mówi Wszechmocny Pan. Nie mam upodobania śmierci bezbożnego, a raczej by się bezbożny odwrócił od swojej drogi, a żył. Zawróćcie, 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 zawróćcie ze swoich złych dróg. Dlaczego macie umrzeć, domu izraelski? Po prostu mnie dotknęło po prostu to zawróćcie, zawróćcie. Dlaczego macie umrzeć, domu izraelski? Po prostu tak mnie to dotknęło, po prostu powiem wam, że tak mówię, po prostu no wyruszyłem za Panem. Idę za Panem, ale czy dotrę? Jeżeli nie wejdę w relację z Bogiem, jeżeli nie wejdę w tą służbę, nie wejdę w to poznawanie Boga, przybliżanie się każdego dnia do Boga, to nie mam tej pewności. Nie mam tej pewności w sercu, którą Bóg daje człowiekowi, kiedy w ostatnich chwilach, tak jak Paweł, kiedy wszedł w służbę, wszedł w poznawanie Boga, szedł za Bogiem całym sercem. On mógł na koniec swojej wędrówki powiedzieć, że dobiegłem do końca. Dobiegłem. I wiarę zachowałem. Teraz czeka mnie wieniec żywota wiecznego z pańskich rąk. I teraz właśnie rozchodzi się o to właśnie, czy w naszym sercu, chodząc za Bogiem, czy w naszym sercu, chodząc za Bogiem, jest ta świadomość, jest ta pewność, którą Bóg daje do serca. Bo gdyby jej nie dawał, Paweł by nigdy tego nie powiedział. A Paweł i również Boże osoby, które odchodziły z tego świata, miały tą pewność w sercu, że odchodzą do Boga.
Że sumienie ich nie oskarżało, że zawsze mogli być blisko Boga i do tego Boga wrócić z powrotem. To jest właśnie o to, co się rozchodzi o Bogu, że żyję z Bogiem tu na ziemi i wracam z powrotem do Boga, żeby żyć z Nim tam dalej. O tą pewność właśnie się rozchodzi Bogu, żebyśmy mieli w naszym sercu, żeby w naszym sercu była właśnie ta pewność, że Ojcze, no zamykam oczy, ja już chcę tam być u Ciebie, zamykam oczy i ja wiem, że kiedy otworzę te oczy, zobaczę Ciebie, mojego Zbawiciela, który przeprowadził mnie przez tą wędrówkę tutaj na tej ziemi, który doprowadził mnie. Bo to chwała tylko i wyłącznie Jemu, że On mnie doprowadził, bo to żadna zasługa moja. Bo gdyby On mną się nie opiekował, gdyby On mną się nie zajął, gdyby On nie wziął tego garka i nie ulepił ze mnie tego, co Bogu się podoba, Ojcu, nigdy wcześniej bym tam nie dotarł. Ani nigdy bym tam nie dotarł. Gdyby Bóg nie ulepił ze mnie właśnie tego, co się naprawdę Mu podoba. A podoba Mu się to, co jest w Jego Synu, w Jezusie Chrystusie. Chwała Bogu, naprawdę powiem wam, że tak mnie to dotknęło, że dlaczego macie umrzeć, domu izraelski? Dlaczego macie umrzeć? No takie pytanie od Boga po prostu do ludu Pana. Dlaczego macie umrzeć? No macie mnie, no korzystajcie. Korzystajcie z tego, że macie do czynienia z żywym Bogiem. Weszliście w przymierze ze mną. Korzystajcie, wejdźcie dalej, korzystajcie, czerpcie, czerpcie tyle, ile potrzeba. A ja naleję. Ja obdarzę. Ja dam. Tylko trwajcie. Trwajcie ze mną w przymierzu. Chcę waszych serc, które naprawdę polegają na mnie. Które naprawdę są otwarte na działanie Boga, który chce, abyśmy pełnili Jego wolę. A serce otwarte dla Boga to jest poddanie się, to co mówił wcześniej Leszek. Poddanie się pod wolę Ojca. Tak jak to zrobił nasz Jezus Chrystus. Kiedy poddał się całkowicie i poprzez to mógł usiąść na tronie po prawicy Ojca. Zwyciężył. Dlatego, bracia i siostry, również zwyciężajmy. Nie dajmy się złemu. Dostaliśmy cudowną szansę od Boga. Cudowną szansę. Cudowny skarb. Tak jak też pisałem wam w SMS-ie. Dostaliśmy skarb. Dotrzymajmy tego przymierza do końca naszych dni tutaj na tej ziemi.
Abyśmy, kiedy otworzymy oczy, naprawdę spotkaliśmy się z Ojcem, który powie nam: wejdźcie do mego odpocznienia. Wejdźcie do mego odpocznienia. Tam już nie będzie problemów, nie będzie doświadczeń, nie będzie tych walk cielesnych, które mamy teraz. Nie będzie. Wejdźcie do odpocznienia, wiecznego odpocznienia i odpoczywajcie. Korzystajcie teraz ze wszystkiego, do wszelkiego dobrodziejstwa, z chwały, z miłości, z tego, że możecie naprawdę oglądać moje święte, czyste oblicze. Chwała Bogu. Niech Bóg będzie uwielbiony. Amen.